O Jezu. Gena trzeba zrobić.
A jak mi zaś przyjdzie Legion, to ja zrobię. Idę do małego.
Ciemno mi jak na tej mapie, mimo wszystko.
Tak. Chciałam też to powiedzieć. Bardzo jakoś. Co to to tak aż? Czy ja mam kolory w ogóle?
Nie, mam dość.
Brak i ten? Nie, no niby są. Ale to bym zrobiła w tych R T X-ach. Aha, intensywność. No troszkę podjaśniłam. Wyjdź.
Idzie Anka?
No. Nie, nawet nie gadaj.
Rzuca już. Chyba gena. Watch out.
No tu idzie. Nie.
O. Tutaj obok jest gena więcej.
No to niech idzie sobie tam. Opóźniona reakcja na... No ciekawe.
Mm.
No.
Jezu, tu gena się nie da zrobić, bo ona będzie tutaj łazić. Jeszcze tutaj.
Pomóż mi.
Ja chcę gena kończyć.
Pomóż mi.
Nie, muszę gena, bo ona ma na skończenie. Tak, zaliczona. Trafiła co?
Zostawiła chyba mnie.
Bo myślę, że bałwanie jesteś, stoi i zaraz się rozłączy.
Tak? Nic takiego jej nie zrobiłam. Ona pierwsza mnie zaatakowała. Ona nie chce już, tak?
No, biedna zrezygnowała.
Oj, chodź.
<laughs> Ona kończyła, ja podszedłem, sekunda i zrobione zadanie. To ona rzuca dalej.
Rzuca tam w kogoś. Mhm.
Muszę.
Boże, te puszki skakane tam to jest hit.
Tak.
Nie zrobisz mi, bo gen mnie chroni, lol. Nie widzę jej. Mhm. Nie ma to, nie ma jeszcze, okej.
<laughs>
Co?
Rzucam w ciebie, ale ci się przeszkadzało. No to były moje śnieżki. I tak się odwróciło zobaczyć, o co chodzi w ogóle.
Dlaczego przeszkadzały? Rzucałeś w nią?
Tak. Paletą.
O nie!
Ty miałeś gra sobie skończyć. No spokojnie. Ona stoi, już się nie rusza też coś. Poszło po topory pewnie.
Gdzie mnie?
Mam nadzieję, że nie. A rzuca mnie też przez to. Jak gnojowa.
No, dobra. Co?
Co on zrobi? Przecież doktor Pasek wolno idzie.
Kurde, co teraz?
Podnoś. On się znęca.
Nie widzę.
Jeden gęst został.
Wy znacie? O Jezu, jak szybko ją przytygowało. Myślałam, że zdąży jeszcze zrzucić.
No ale pomocy.
No, ten pasek jakoś, nie wiem, czy czasem nie.
Jezu, jaki miał ruch, żygam.
Ty czy ja? Ty. Ja. <laughs>
Już kurwa. Tam nie było nawet.
Ach, Boże.
Serio? Jezu, nie wierzę w nią. Ja teraz. Idzie po ciebie on, nie? Czy nie?
Nikogo tu nie ma. Na razie. Wszyscy biegną jakoś skosem.
Dobra, to niech on otwiera. Trudno.
No mi robi śnieżkami.
No wiem, ona się...
Cały ekran mam biały. Nie! Aha.
Kiwa mi na tak, spieprzaj. No uciekła sobie, nie? Pinta.
Aha, no pewnie.
Musisz się uleczyć.
Nie mam jak. Kurwa, ja myślałam, że ona jest z przodu, no ja pierdzielę.
No i chuj, teraz będzie już. Ale ten bałwan we mnie wchodzi, co to ma być?
Blokuje, nie? Da się przez niego przejść?
<laughs> Nie.
No patrz!
To jest totem, jakbyś chciała.
Mhm. Czołgaj się.
Nie wiem. Trzeba się podnieść trochę chyba.
Pierwsze podnoszenie.
On się leczy self-care pewnie.
No. No, on ucieknie też.
No dobra, na raz.
Pff, ale hitbox super, naprawdę.
Nie wierzę w to. Przynajmniej zadanie zrobiono.
No ja nie zrobiłam. Wychodzę chyba, tak? Daj mi spokój.
Nawet ja nie wyjdę, a co dopiero ty. Nie będziesz mówić.
Ona ci każe iść do bramy.
Albo razem uciekamy, albo żadna.
Czekaj, może ona chce wyścigi. Poczekaj przy mecie, przy starcie znaczy. No czekaj, jeszcze ja, tak. No. Czy babka. Mhm. Lubię to.
No czasu na głupoty.
Wiem. To jedyna szansa, żeby wyjść.
<laughs> Lara.
No ej, przecież oszukiwałam!
Kisna. Ale ona się rzuca. Ona, ona powinna się uciec już, bo to już...
Ona mi robi mori przez ciebie.
Jak przeze mnie?
No bo to ty oszukiwałeś, a ja ona mi nie zrobiła.
<laughs> Słucham!
Cicho tam!
O Boże. Jedźcie stąd gnoje.
Już idzie. Nemezis, tak? Nie, Wesker. Dobra. Leży pierwsza klasa dzisiaj. Boże, czy ja zawsze muszę wejść na to?
Śnieżkami się robimy, wiesz?
Ja robię bałwanki.
Dobra, idę szukać skrzynki.
Mało sześć tych śnieżek, nie było czasem więcej?
Osiem chyba było. Znalazł je.
No ja buduję tego bałwana i... Aha, aktywuj.
<clears throat> Zbudujemy ci bałwana. No i nara.
Ulepimy.
No ale ty masz zbuduj.
Lara Croft leży.
Dobra, skrzynkę trzeba znaleźć świąteczną.
Lary łosie.
Szybko, bo są trzy.
A ja co muszę zrobić?
Też.
No to już otwieram.
Jak?
No normalnie.
Masz?
No, była przy genie.
Bo jesteś chora. Też chcę.
A jak tą, z tą niby jemiołką się skrzynkę robi? Ani się nie próbuj. Wiedziałam, gnój, że weźmiesz i rzucisz zazdrość.
Po, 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 po.
No.
Wszyscy wiszą, co ty robisz. I to.
U mnie to w ogóle Larze pasek nie ubywa. No już chyba długo wisi, teraz jakoś zaczął.
Robię deal.
Tak?
Mhm. No nie wiem, czy coś to da.
I co, zgodził się?
<laughs> Ją zaczął bić zaś. Kisnę przecież. Zostaw ją, muszę skrzynkę szukać.
No. Boże, nie dał się palety zrzucić, no przecież zżygam się. Dobra.
O, jest w bramie, jest tak dobrze.
Hmm. Myślałam, że chociaż ją... Nie, dramat.
Co wy robicie?
Nie wiem.
Byłeś grzeczny? Jakie zadanie z dupy? Co się już ściągacie?
Stara, zrzucaj tę paletę, Boże. No co mi tu przychodzisz? Zapłacisz za to, powiedział mi.
No to zapłać.
Insurance? No.
Robiłem mi loki, to dostała śnieżką w ryj.
Takie bloki zaś. On cały czas tu gdzieś łazi. Może iść gdzieś indziej?
O Boże.
To miało być delay, co?
No to było, żeby ją zdjąć, a nie już na cały mecz hit. Co było? Boże. I po co on tu idzie?
Zabić mnie.
Chyba robię coś.
No ale... Dead Hard był. Co on robi? Tak pobiera śnieżki?
No.
Śmieszna animacja.
Dało się szybko rzucać chwilę.
No wiem, widziałam.
Ja chcę popróbować, on mi przeszkadza. Ciul.
Lara w niego śnieżkami rzuca.
Mhm. Oni powydłużali chyba te paski wszystkie.
Leczenie, że dłużej.
Wszystkie.
Trzeba poczytać.
Podnoszenie w ogóle.
No zrobiliście.
Do czego to zależy?
No się wymarnowały. E, żenada.
Żeby nie być toxic, toxic za bardzo, tak?
No czemu? To było fajne.
Pięć genów jeszcze easy.
Mhm.
One sobie w ogóle leżą wszystkie. Boże.
No już umiera.
No jak zasięg ten.
Mori może zrobi.
Ja. Szyką. Boże. Gena se robi kisno.
No co? Boże, nawet gen nie mogę zrobić, biedna ja.
Aha, ha, ha, hi.
Aha, i ja.
No się tutaj robią. Boże. Co on robi? Albo zabija, albo nie.
No właśnie nie.
Ha, ha, hi, hu.
O, Roboros! Powiedział Lee.
Czekaj.
No super, ona pod paletą to już nie zrzucę palety, nie?
Mhm. Mm.
Wylecz, wylecz, wylecz.
Wszyscy będą leżeć.
Boże, jak poleciała przez cały korytarz.
A nie czasami trochę dalej ten pasek teraz do podniesienia, że jest mniejszy kąsek, ale dłużej się podnosisz?
No ale po co takie coś?
No nie wiem. Jakoś tak mało brakuje. Zabija już nas, czy jeszcze długo?
Nie.
<laughs> Boże. No jeszcze mnie banan, znaczy bałwan blokuje.
Nie, nie, nie leczysz się do nara.
<laughs> Bo się wykrwawi.
Dużo brakuje tego paska do podniesienia.
Na oko.
Leczenie jakby dłuższe, nie wiem.
To na pewno. Reset rangi jutro chyba, tak? Czy co?
trzynastego, no.
Jezu, jaki lag miałem. Już powinno być dawno uleczona. Wow.
Nie chce mi się tyle genów robić.
No to mamy grać. Hit. A będzie live dziś.
Co napisał?
Boże. Kacper.
Gdzie ty z nimi piszesz w ogóle? Na jakiej platformie?
W platformie instagramowej.
Mhm. Nie, do mnie nie piszą.
No.
Gnojki.
Ciekawe dlaczego.
Mnie nie lubią.
Nie wiem. Myślę, że to nie kwestia tego.
Dlaczego?
Na przykład twojej, twojej płci.
Dobra.
Pff.
Jeszcze oficjalnie jesteś zajęty, więc niech się ten... O Boże, trzeba to wyciąć, przepraszam.
Nie jestem. A czemu wyciąć? Nie kumam.
No bo nagrywam ja to.
No i co z tego?
<laughs>
Ale co, to jest jakaś tajemnica? Czy jestem, czy nie jestem? Bo nie kumam.
Nie, chodzi o to. Cała ta rozmowa nie jest i nie powinna.
Czemu no i...
Da się bałwana rozwalić paletą?
No, odszedł.
Ja robię twoje geny, wszystkie pozostałości.
No, więc nie mogą podrywać, tak?
<laughs> Nikt nie podrywa nikogo. Hit. Skończyłem ten twój gen, tamten.
Mhm.
Teraz robię jeszcze jakiś.
No, bo to jest wszystkie moje, co do mnie przychodził, musiałam przestawać.
A co one robią z nim?
Nie wiem.
Nic nie robią, gnoje. Paweł mi tutaj chodzi, nara. Te bałwany zawsze chodziły?
Nie, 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 same nie chodziły nigdy.
No to nie kumam. On mi tu idzie.
No, takie, wiesz, że
A te pierwsze to były takie, co piątki się przebijało.
urozmaicenie. Tak, co trzeba było bramą uciec na punkciczki, nie? W bałwanku. Ale to były lepsze, bo to były te takie pluszowe jakby, pamiętasz? A to są takie brzydkie.
Boże. Tak, pluszowe, ale te pasują bardziej do D B D po prostu.
Wiem, no rozumiem to.
Pewnie się sprayujcie.
To ten bałwan mnie badży. Ja mówię, co ta kamera mi się przybliża i oddala do tego Dwighta, a to ten bałwan za mną się przeciska.
Tak.
Już się coś wystraszyłam, że się coś dzieje. Przyzwyczaiłam się już do tego monitora, wiesz?
No, ładnie mówiłem, wystarczy.
No.
Chciałem mi pomóc, a się wybało i zaraz zginął. Hit. Ech, bez komentarza.
Przy bramie robię gen.
Mhm.
Nie, nie przy bramie. Myślałam. Ten ludzi. Zaś ten bałwan idzie i się będzie cis.
Boże, ten mecz trwa ile? Pół godziny już?
No ale dobra, przynajmniej może killer mnie przez to nie dziubnie. To będzie stał mnie bronił.
Was nie powiesił, a teraz mnie powiesi. Koniec meczu.
Jak to?
Geny zaczęła się robić już chuj.
Nie, nie.
Tak, właśnie.
Nie.
Ona by się mogła już czymś zająć też.
Mogłaby jednego zrobić chociaż, nie?
Mhm. Idzie. Boże.
Nie da się tak robić jak oni. Co one mnie tu łapią, <laughs> ciebie?
Jak się nie da?
Tak przód, tył, przód, tył, bo postać się obraca, nie? Jakby to ona zrobiła.
To chciałem się spojrzała jeszcze, co to...
No. <laughs>
<laughs>
Bączyn.
O Boże.
Bączyn Radula.
A, żebyście nie myśleli, on mnie nie słyszy, bo ma też słuchawki. Żeby nie było, że tak przy dziecku się zachowuje. Dobra, już skończ z tymi tymi. Dlatego się chichra, bo ogląda jakieś głupotki pewnie. O! Spieprzaj już. No teraz nie dzwonisz dzwoneczkami. E, głupie. A Ortmond tylko. No. A, troszkę? Dobra. Musisz biegać, okej.
Trzeba rozpędu nabrać. Dobra, i tak ci nie da ten totem nic.
Ostatni idziemy, no.
Gdzie jest? Tutaj? Hmm, zrobiony już. Tam u góry jedynka, nie wiem, czy jest zrobiona. Nie jest, bo słyszę.
No to idź.
To idź ty.
No mogę iść. Aha.
To idę do piwnicy zobaczyć skrzynkę. Urabura, urabura.
A są ozd- ozdóbki?
No. Urabura mi robi tu. Co mi robi urabura? Zresztą na raz, czy co?
Jak cię złapię, to od razu na, rącz, na ręce, nie?
Jakieś biedy.
Nie ma tego pierwszego rzutu, tylko od razu
Ten bałwan blokuje specjalnie.
robi właśnie.
Po co on tu idzie, przepraszam?
Do mnie na górę może przyjdzie, nie?
No, chyba. Nie wiem.
Nie wiem, ten gen też jakoś tak wolno idzie.
One nic w ogóle nie zrobiły. <laughs>
O, było!
Oni się bawią głupoty.
Nie wiem, czasem takie rzeczy. Muszę stąd wyjść po prostu.
Psiukaczem sedzista cały czas.
Bardzo na poziomie.
Okej.
Dobra, nara otworzył, więc ja spieprzam.
Animacja.
Lara nie powinna wyjść stąd.
Nara.
Chodźcie, ekipa.